Szanowni Państwo, zapraszamy do zapoznania się z materiałem instruktażowym, jak wypełnić wniosek o zwrot kosztów podatku VAT za dostarczone paliwo gazowe. O zwrot podatku VAT mogą ubiegać się te gospodarstwa domowe, które używają gazu do celów grzewczych. Nie otrzymują go więc osoby wykorzystujące gaz tylko do gotowania, jak również ci, którzy podgrzewają nim wodę. Kolejnym warunkiem przyznania zwrotu VAT jest kryterium dochodowe, takie samo, jakie obowiązywało przy dodatku osłonowym, czyli 2100 zł dla jednoosobowego gospodarstwa domowego, zaś 1500 zł w przypadku gospodarstwa wieloosobowego. Poza tym korzystanie z gazu do ogrzewania domu czy mieszkania trzeba obowiązkowo potwierdzić wpisem do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków CEB. Należy pamiętać, że informacje wpisane we wniosku o wypłatę refundacji są podawane pod rygorem odpowiedzialności karnej za składanie fałszywych oświadczeń. Taka informacja znajduje się na pierwszej stronie wniosku. W tym samym miejscu znajdziemy podstawę prawną szczególnej ochrony niektórych odbiorców paliw gazowych w związku z sytuacją na rynku gazu. Wniosek wypełniamy wielkimi literami. Pola wyboru najlepiej zaznaczyć literą V lub X. Do wypełnienia wniosku potrzebny będzie dowód osobisty, numer konta bankowego, na który ma zostać przelany dodatek pieniężny oraz, jeśli wniosek ma dotyczyć wieloosobowego gospodarstwa domowego, konieczne też są numery PESEL pozostałych domowników. We wniosku uzupełniamy informacje dotyczące wnioskodawcy i jego gospodarstwa domowego, z którym została zawarta umowa na dostarczenie paliwa gazowego. Wniosek możemy składać do 29 lutego 2024 roku w dowolnym momencie po otrzymaniu faktury VAT, natomiast po dniu 29 lutego 2024 roku w ciągu 30 dni od otrzymania faktury VAT, która jest przedmiotem wniosku. Urząd, do którego składasz wniosek. W tym polu wpisz nazwę organu, który będzie rozpatrywał wniosek o wypłatę dodatku. Może to być wójt, burmistrz lub prezydent miasta właściwy ze względu na miejsce zamieszkania osoby fizycznej składającej wniosek o wypłatę refundacji podatku VAT. Wniosek składasz w urzędzie gminy lub urzędzie miejskim. Gmina może też delegować do wykonania tego zadania podległe jednostki, np. Miejski Ośrodek Pomocy Społecznej. Wniosek można złożyć osobiście w urzędzie lub drogą elektroniczną na skrzynkę ePUAP właściwego urzędu. Można również złożyć poprzez aplikację mobilną mObywatel, którą można pobrać na stronie www.gov.pl.
pl/web/mobywatel. Wniosek w Twoim imieniu może złożyć również inna osoba, której udzielisz pełnomocnictwa. Twoje dane. W odpowiednich rubrykach wpisz swoje dane: imię bądź imiona, nazwisko, obywatelstwo i numer PESEL. Jeśli nie masz numeru PESEL, podaj serię i numer dokumentu stwierdzającego tożsamość. Pamiętaj, że wnioskodawcą jest członek gospodarstwa domowego, z którym została zawarta umowa na dostarczenie paliwa gazowego. Dane do kontaktu. Ta rubryka nie jest obowiązkowa. Jeśli jednak podasz adres poczty elektronicznej, zostanie na niego przesłana informacja o wypłacie refundacji podatku VAT. Adres zamieszkania. W tej sekcji należy podać aktualny adres zamieszkania. Musi on być też zgłoszony w deklaracji do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków CEP wraz z głównym źródłem ogrzewania zasilanym paliwem gazowym. Podaj nazwę gminy, dzielnicy, miejscowości, kod pocztowy, ulicę, numer domu i mieszkania. Numer rachunku bankowego. Jeśli refundację chcesz otrzymać przelewem na konto bankowe, wpisz jego numer w kolejnej rubryce, a poniżej podaj imię i nazwisko jego właściciela. Numer rachunku bankowego nie musi należeć do Ciebie. Możesz wskazać numer rachunku dowolnej osoby, na który chcesz, aby został wypłacony zwrot podatku. Jeśli nie posiadasz numeru konta bankowego, urząd, do którego składasz wniosek, wskaże, w jakiej formie będziesz mógł odebrać zwrot podatku. Rodzaj składanego wniosku. Tutaj musisz zaznaczyć tylko jedną odpowiedź. Czy składasz wniosek po raz pierwszy, czy może jest to kolejny wniosek, a dane Twojego gospodarstwa domowego i jego członków nie zmieniły się. Istnieje jeszcze trzecia możliwość, że składasz kolejny wniosek, a dane gospodarstwa domowego lub jego członków zmieniły się. Zaznacz właściwe okienko. Załączniki. Do wniosku o wypłatę refundacji podatku VAT za dostarczone paliwo gazowe musisz dołączyć załączniki. Jeśli składasz wniosek pierwszy raz lub zmieniły się dane Twojego gospodarstwa i jego członków, dołącz załącznik numer 1. Załącznik numer 2, jeśli przekazana faktura obejmuje okres wykraczający poza 2023 rok. Załącznik numer 3, jeśli składasz wniosek po 29 lutego 2024 roku. Do zamieszczonej we wniosku tabeli wpisz załączniki numer 1, 1A, 1B, 2 lub 3 oraz załączone faktury dokumentujące dostarczenie paliw gazowych i dowody ich opłacenia. Są one niezbędne do złożenia wniosku. Jeżeli chcesz dołączyć, możesz również dodatkowe dokumenty.
Oświadczenia. W tym miejscu potwierdzasz, że wszystkie podane przez Ciebie we wniosku i załącznikach dane są zgodne z prawdą, a głównym źródłem ogrzewania Twojego gospodarstwa domowego jest jedno z następujących źródeł zasilane paliwami gazowymi: kocioł gazowy, bojler gazowy, podgrzewacz gazowy przepływowy, ewentualnie kominek gazowy. Wszystkie urządzenia muszą być zgłoszone do Centralnej Ewidencji Emisyjności Budynków CEEB. Zgodnie z przepisami jest to obowiązek każdego właściciela lub zarządcy budynku. Pamiętaj, że za złożenie fałszywego oświadczenia grozi Ci odpowiedzialność karna. Na koniec wpisz nazwę miejscowości, datę wypełnienia wniosku i złóż podpis. Teraz przechodzimy do instruktażu, jak wypełnić każdy z załączników do wniosku o wypłatę refundacji podatku VAT za dostarczone paliwo gazowe w 2023 roku. Załącznik numer 1. Informacje niezbędne do wyliczenia średniego dochodu na osobę w gospodarstwie domowym. Musisz go wypełnić, jeśli składasz wniosek po raz pierwszy lub w sytuacji, gdy zmieniły się dane dotyczące Twojego gospodarstwa domowego. Jeśli prowadzisz gospodarstwo domowe wraz z innymi osobami, podaj informacje niezbędne do wyliczenia w nim średniego dochodu na osobę. Informacje o wielkości gospodarstwa domowego. W tym punkcie należy zadeklarować, czy gospodarstwo domowe prowadzisz samodzielnie, czy wspólnie z innymi osobami. Jeżeli jest ono wieloosobowe, oprócz zaznaczenia opcji wieloosobowe, wpisz liczbę jego członków, wliczając również siebie. Skład gospodarstwa domowego. W tej sekcji wpisz dane członków swojego gospodarstwa domowego. Nie wpisuj tu swoich danych. Podałeś je w głównej części wniosku w sekcji Twoje dane. Jeśli członków Twojego gospodarstwa domowego jest więcej niż 6, dodaj jeszcze jeden załącznik numer 1 z danymi kolejnych osób. Dane członka gospodarstwa domowego. Podaj imię lub imiona, nazwisko, numer PESEL. Jeśli nie masz przyznanego numeru PESEL, wówczas serię i numer dokumentu stwierdzającego tożsamość. Rok kalendarzowy, którego dotyczy dochód. Musisz wpisać rok kalendarzowy, w którym osiągnięte dochody będą podstawą ustalenia przeciętnego miesięcznego dochodu Twojego gospodarstwa domowego. W przypadku złożenia wniosku w okresie do 31 lipca 2023 roku wpisz rok 2021. W przypadku wniosku złożonego po 31 lipca 2023 roku wpisz rok 2022. Składki na ubezpieczenie.
W tym miejscu musisz podać, gdzie odprowadzane były składki na ubezpieczenie zdrowotne w wybranym roku kalendarzowym. Można zaznaczyć więcej niż jedną odpowiedź, jeśli odprowadzane były do różnych podmiotów. Jeśli zaznaczysz opcję innego podmiotu, wpisz jego nazwę oraz adres. Dane dotyczące dochodów członków gospodarstwa domowego. Należy podać dochód gospodarstwa domowego po odliczeniu kwot alimentacyjnych świadczonych na rzecz innych osób. Dochodem są przychody podlegające opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych, dochody niepodlegające opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych, dochody z gospodarstwa rolnego oraz te z działalności opodatkowanej na podstawie przepisów o zryczałtowanym podatku dochodowym. Alimenty. Jeżeli ty lub ktoś z twojego gospodarstwa domowego płacicie alimenty, należy wpisać ich łączną kwotę w danym roku kalendarzowym. Dochody wnioskodawcy lub jego członków gospodarstwa domowego. Musisz zaznaczyć, czy w danym roku kalendarzowym ty lub członkowie twojego gospodarstwa domowego uzyskaliście dochody niepodlegające opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych. W pierwszym polu wyboru, zaznaczając opcję tak, potwierdzasz, że ty lub członkowie twojego gospodarstwa domowego osiągnęliście dochody niepodlegające opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych. W takim wypadku konieczne będzie wypełnienie załącznika 1A oświadczenie o dochodach. Część ta znajduje się na kolejnych stronach wniosku i zawiera szczegółowe wyjaśnienia dotyczące rodzajów dochodów niepodlegających opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych. Zaznaczając nie, nie musisz wypełniać już załącznika 1A. Również tutaj należy odpowiedzieć na pytanie, czy w podanym roku kalendarzowym ty lub członkowie twojego gospodarstwa domowego uzyskaliście dochody z gospodarstwa rolnego. Jeśli zaznaczysz odpowiedź tak, wówczas wypełnij załącznik 1b, oświadczenie o wielkości gospodarstwa rolnego. Wybierając opcję nie, nie musisz wypełniać załącznika 1b. Oświadczenia. W tej części potwierdzasz, że wszystkie podane przez Ciebie we wniosku dane są zgodne z prawdą. Uwaga! Za złożenie fałszywego oświadczenia grozi Ci odpowiedzialność karna. Na koniec wpisz nazwę miejscowości, datę wypełnienia wniosku i złóż podpis. Załącznik 1a. Oświadczenie wnioskodawcy o jego dochodach lub dochodach członka gospodarstwa domowego niepodlegających opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych. Wypełnij odrębne oświadczenie dla siebie i każdego z członków gospodarstwa domowego, jeśli osiągacie dochody inne niż dochody podlegające opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych. Część pierwsza. Dane członka gospodarstwa domowego, którego dotyczy oświadczenie. Podaj imię lub imiona, nazwisko, numer PESEL, ewentualnie serię i numer dokumentu stwierdzającego tożsamość przy braku numeru PESEL.
Treść oświadczenia. Analogicznie jak w załączniku numer 1 wpisz rok kalendarzowy, z którego jest ustalony przeciętny miesięczny dochód Twojego gospodarstwa domowego. Podaj wielkość dochodu osiągniętego przez Ciebie lub każdego członka Twojego gospodarstwa domowego. W dalszej części wskaż wszystkie rodzaje dochodu. Możliwe rodzaje dochodów niepodlegające opodatkowaniu podatkiem dochodowym od osób fizycznych znajdziesz w informacjach dodatkowych załącznika 1a na stronach od 11 do 13 wniosku. Następnie potwierdzasz, że wszystkie podane w załączniku dane są zgodne z prawdą. Pamiętaj, że za złożenie fałszywego oświadczenia grozi Ci odpowiedzialność karna. Na koniec wpisz nazwę miejscowości, datę wypełnienia wniosku i złóż podpis. Załącznik numer 1b. Oświadczenie wnioskodawcy o wielkości gospodarstwa rolnego. Wypełnij odrębne oświadczenie dla siebie i każdego z członków gospodarstwa domowego, jeśli osiągacie dochody z gospodarstwa rolnego. Część pierwsza. Dane członka gospodarstwa domowego, którego dotyczy oświadczenie. Podaj imię lub imiona, nazwisko, numer PESEL, ewentualnie serię i numer dokumentu stwierdzającego tożsamość przy braku numeru PESEL. Treść oświadczenia. Analogicznie jak w załączniku numer 1 i 1a wpisz rok kalendarzowy, z którego jest ustalony przeciętny miesięczny dochód Twojego gospodarstwa domowego. W tym miejscu wpisujesz w hektarach powierzchnię swojego gospodarstwa rolnego albo gospodarstwa rolnego wyżej wymienionego członka gospodarstwa domowego. Następnie potwierdzasz, że wszystkie podane w załączniku dane są zgodne z prawdą. Na koniec wpisz nazwę miejscowości, datę wypełnienia wniosku i złóż podpis. Załącznik numer 2. Oświadczenie wnioskodawcy o ilości zużytych paliw gazowych. Ten załącznik musisz wypełnić, jeśli faktura dokumentująca dostarczenie paliw gazowych załączona do wniosku obejmuje okres wykraczający poza rok kalendarzowy 2023. Treść oświadczenia. Zacznij od wpisania okresu w roku kalendarzowym 2023, który obejmuje faktura dokumentująca dostarczenie paliw gazowych. Jeśli na niej nie wyszczególniono ilości paliw gazowych za rok 2023, oblicz ją następująco. Podziel liczbę dni ze wspomnianego roku, które obejmuje faktura, przez liczbę wszystkich dni, które obejmuje faktura, a wynik pomnóż przez ilość dostarczonych paliw gazowych, która widnieje na fakturze. Musisz wpisać numer faktury, a zużycie paliw gazowych podać w kilowatogodzinach. Później potwierdzasz, że wszystkie podane w załączniku dane są zgodne z prawdą, a ty jesteś świadomy odpowiedzialności karnej za złożenie fałszywego oświadczenia. Na koniec wpisz nazwę miejscowości, datę wypełnienia wniosku i złóż podpis.
Załącznik nr 3. Oświadczenie wnioskodawcy o informacjach niezbędnych do określenia wysokości refundacji podatku VAT. Ten załącznik wypełnij i dołącz do wniosków składanych po 29 lutego 2024 roku. Do tego dnia wnioski możesz składać w dowolnym terminie po otrzymaniu faktury VAT. Od 1 marca 2024 roku wniosek może obejmować jedynie fakturę VAT otrzymaną w terminie do 30 dni poprzedzających złożenie wniosku. Treść oświadczenia. W tym miejscu wpisujesz numer faktury dokumentującej dostarczenie paliw gazowych do Twojego gospodarstwa domowego oraz datę jej otrzymania. I analogicznie jak poprzednio potwierdzasz, że wszystkie podane w załączniku dane są zgodne z prawdą. Wpisz nazwę miejscowości, datę wypełnienia wniosku i złóż podpis. Pamiętaj, aby dołączyć do wniosku fakturę VAT dokumentującą dostarczenie paliw gazowych. Uwaga! Faktura z zużyciem prognozowanym nie uprawnia do otrzymania rekompensaty podatku VAT. Obowiązkowo należy dołączyć dowód zapłaty za fakturę VAT. Dodatkowo w razie potrzeby należy dołączyć dowód zasądzenia alimentów, informacje o dochodach uzyskiwanych z gospodarstwa rolnego, informacje o przyznanym stypendium, informacje o przyznaniu zasiłku macierzyńskiego. Na tym kończymy wypełnianie wniosku wraz z załącznikami o wypłatę refundacji podatku VAT za dostarczone paliwa gazowe w 2023 roku. Teraz z dokumentami możesz udać się do gminy lub innego organu, w którego kompetencjach leży rozpatrzenie Twojego wniosku, lub zrobić to przez internet. W razie jakichkolwiek wątpliwości zajrzyj na naszą stronę internetową www.gov.pl/web/klimat. Dziękujemy za uwagę.